Oto jest spółka zło Dundersztyca.
Witaj, Pepe, panie Dziobaku. Skosztujesz babeczkę? Są świeże, pyszne i cały czas gorące, bo trzymam je tuż przy moim sercu. Pewnie przyszedłeś do doktora Dundersztyca. Przykro mi, chwilowo go nie... Ups, dostałem wiadomość.
O, dzień dobry, Pepe, panie Dziobaku. Wybacz, że dzisiaj nie mogę cię złapać osobiście. Zostałem wezwany na ławnika. Ale bez obaw wymyśliłem sobie na to doskonałe usprawiedliwienie. Wyluzuj, to w pełni legalne. Tymczasem za wszystko w tej chwili jest odpowiedzialny Norm. Może tak przydałbyś się do czegoś? Mógłbyś wykazać choć trochę inicjatywy.
Trochę inicjatywy? Nigdy wcześniej pan mnie o to nie prosił.
Na szczęście nie jestem w zasięgu twoich ramion, więc możesz mnie zaskoczyć. I postaraj się chociaż tym razem nie dać plamy. Dundersztyc! Jestem!
Zatem życzę smacznego. Przepraszam za niewygody, Pepe, panie Dziobaku. Wykazuję się inicjatywą. Gdy pomogę doktorowi D podbić cały okręg trzech stanów, będzie ze mnie bardzo dumny. Może nawet wtedy zabierze mnie na mecz z pijaka, ale jak to zrobić? Doktor Dundersztyc tworzy skomplikowane wynalazki, które nigdy nie działają. Ale dla mnie liczy się cel, dlatego skonstruuję broń.
Dobra, zaczynamy operację cicho sprawdzić, co tu się u licha dzieje. Notatnik? Jest. Ołówek na piętnasty jubileusz Kaczorka Momo? Jest. Wprawne oko i wieczna żądza przyłapania? Jest.
Dobra ludzie, zaczynamy nanorobotową zabawę.
Kran z bieżącą wodą? Super!
Mm.
Świetny pomysł!
<laughs> Prosiak!
Ekstra!
Ekstra.
Mamo, mamo! Fineasz i Ferb zrobili wielki podajnik taśmy, ale to też jest kranik, łódka z wiosłami, sportowa czapka, wielka żarówka, pierniczek z trzecią ręką na czole, wielki łeb prosiaka i...
Dość! Twoje opowieści nie mają sensu. Skup się na jednym temacie. Patrz i wyciągaj wnioski. Ja będę fretką, a ty będziesz atrakcyjną mamą. <clears throat> Mamo! Fineasz i Ferb sprowadzili z przeszłości Dżingis Chana, który uczy sąsiadów rzucania toporem jadąc koniem na oklep. Widzisz? Jeden temat.
Kiedyś pewnie i tak to zrobią.
Ławnik numer dziewięć, proszę podać swój zawód.
Obecnie jestem wolnym strzelcem.
<laughs> Na pewno cię stąd nie wypuszczą po takim tekście.
Jest pan wolny.
No nie, chciałem to wpisać do mojego C V.
Ławnik numer dziesięć?
Nazywam się doktor Heinz Dundersztyc, a mój zawód <laughs> zły naukowiec.
Wściekły naukowiec?
Nie, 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 nie żaden wściekły, bo wcale się nie gniewam. Jestem złym naukowcem, a to różnica.
Chwileczkę, chwileczkę. Myślę, że pańskie doświadczenie może mieć znaczenie w trakcie tego procesu, bo oskarżonym jest doktor Kolokrótki.
Nie zrobiłem tego! Doktor Kolokrótki?
Dundersztyc, to przez ciebie tu jestem!
Spokój!
To właśnie on wynalazł szmelcoinator, nie ja! Ja go tylko ukra- tylko go pożyczyłem i wyzwoliłem jego energię. E, e, nieświadomie, no i nie miałem instrukcji.
Czy panowie się znają?
Oświadczam, że nigdy wcześniej go nie wiedziałem.
On kłamie! Oto dowód! Zlot członków organizacji Babeczka pięć lat temu.
Dlaczego nosisz przy sobie te zdjęcia? Po co on nosi przy sobie te zdjęcia? Czy ktoś ma może pojęcie, dlaczego on nosi przy sobie te zdjęcia?
Spokój! Spokój!